Dzisiaj chciałabym Wam troszkę powiedzieć o pokrzywce brazylijskiej. Tutaj przyniosłam jedną z, z pięciu swoich doniczek. Mam bardzo różne te pokrzywki, koleusy w różnych kolorach. Tutaj przyniosłam właśnie taką różową. Ta jest taka brązowawa z zielonymi obramówkami. Ta różowa z, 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 z zielonymi obramówkami. Fiolety, zielenie, takie przebarwione żółto, zielono-bordowe, typowe zielone, brązowe. Od czasu do czasu z tych swoich pięciu doniczek, których zaznaczam, nie nawożę niczym sztucznym. Ja podlewam je przeważnie wodą, w której są namoczone skórki bananów, albo wodą, która pochodzi z po, po prostu z kawy mielonej. Te fusy zalewam wodą i tym, co z wierzchu, zlewam i podlewam właśnie te moje pokrzywki brazylijskie. Od czasu do czasu, jak już mi tak troszkę podrosną, to je troszkę tak tutaj widzicie przerzedzam i zbieram sobie właśnie te listki. Rozłożyłam je do suszenia, bo można je suszyć i robić potem napar sobie z listków, ale mo- można również zrobić intrakt. Jedna część takich liści, czyli dajmy na to, y, mamy litrowy słoik. Jedną trzecią tych liści bardzo mocno ubitych, y, posiekanych, zalewamy trzema częściami alkoholu od trzydziestu do czterdziestu procent i odstawiamy na kilkanaście dni i mamy, ten alkohol powinien być podgrzany, ciepły, gorący i mamy po tych kilkunastu dni, dniach nalewkę taką, którą zażywamy dwa razy dziennie po dziesięć mililitrów. Albo robimy sobie napar, że jedną łyżkę takich świeżych albo ususzonych zalewamy jedną szklanką gotowanej wody, przykrywamy do zaparzenia i po pewnym czasie pijemy. I po pewnym czasie pijemy. Dlaczego ja tak lubię te koleusy, te pokrzywki brazylijskie? Bo albo intrakt, albo ten napar powoduje wzmożone krążenie wieńcowe, czyli nasze serce jest ukrwione. Hamuje syntezę lipidów, czyli pobudza trzustkę do wytwarzania insuliny.
Jest to roślina też autoimmunologiczna, która będzie hamowała powstawanie rumienia, egzemy, różnego rodzaju alergii, łuszczycy nawet. Ogólnie roślina, która wzmacnia nas, wspomaga nas w walce z otyłością. Co jeszcze ważne, bardzo ma dobre składniki, które działają przeciwdepresyjnie. Wskazana jest też w niedoczynności tarczycy. Zewnętrznie naparem możemy sobie przemywać rany, jakieś wysięki albo właśnie zmiany łuszczycowe czy alergiczne egzemy. Pamiętajcie, na pewno macie w swoich domach, ale jeżeli do tej pory nawoziliście je sztucznie, to nie używajcie ich, chyba że teraz przez najbliższy miesiąc nie będziecie po prostu podlewali niczym chemicznym, ale też bym nie była do końca taka pewna. Chyba że czymś naturalnym, jakąś pod, podlewaliście wodą z pokrzywą, czy po prostu skorupki jajek były namoczone w wodzie i tą wodą podlewaliście, to wtedy można korzystać z tej pokrzywki brazylijskiej, z tego koleusa, właśnie do tych wszystkich przetworów, żeby wspomagać się w walce z tymi chorobami. Zobaczcie, jaki to jest cudowny widok. Tutaj ta roślinka, tu różne listki do suszenia. Przesuszą się, poleżą dwa trzy dni. Będę je co jakiś czas przerzucać i zbieram. Można zrobić ten intrakt. Pozdrawiam Was. Taka piękna roślina, a ma w sobie tak dużo wartości, które mogą wspomóc nas w naszym zdrowiu.